Kochani, znowu kupiłyśmy Labubu. Mam nadzieję, że to już ostatnie, bo, bo przesada. Tym razem mamy Labubu z nowej kolekcji Big Into Energy, więc się jaram.
Papier, kamień, nożyce. I ja otwieram.
Kurde.
Bym chciała tego, tego, no i secret. Dobra.
I mogę ja otworzyć to, skoro ty otworzyłeś to?
Tak. Teraz ty otwierasz to.
Oby był piękny, bo nie wytrzymam tego. Tym razem kupiłyśmy go w jakimś sklepie po prostu z takimi pierdołami.
<laughs>
To jest lojalność.
Zostań. No.
Loyalty. Ocencie go w komentarzach od jeden do dziesięciu. Pa!
Pa.